Rozenek na parkiecie niczym Lewandowska. Gorąca choreografia podzieliła internautów. Małgorzata Rozenek-Majdan zaskoczyła fanów ujęciami tanecznymi. Gwiazda rozpala zmysły w sensualnej choreografii. Internet zapłonął, a internauci są podzieleni. Kariera Małgorzaty Rozenek-Majdan. Małgorzata Rozenek-Majdan rozpoczęła swoją karierę telewizyjną w dwa tysiące dwunastym roku jako prowadząca programu Perfekcyjna Pani Domu na antenie T V N. Popularność zdobyta dzięki temu formatowi otworzyła jej drzwi do kolejnych projektów. W dwa tysiące trzynastym roku została jurorką w reality show Bitwa o dom, gdzie oceniała uczestników rywalizujących o własne mieszkanie. Następnie, w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego, występowała jako mentorka w programie Project Runway, wspierając młodych projektantów mody, a w dwa tysiące piętnastym roku poprowadziła program Piekielny Hotel, w którym pomagała właścicielom hoteli i pensjonatów poprawić standardy ich obiektów. W dwa tysiące szesnastym roku wzięła udział w Azja Express wraz ze swoim mężem Radosławem Majdanem, co spotkało się z dużym zainteresowaniem widzów i przyczyniło się do dalszego umacniania jej pozycji w mediach. W kolejnych latach prowadziła program Warsztat Urody, emitowany na antenie T V N Style, w którym prezentowała spektakularne metamorfozy uczestniczek. Rozenek-Majdan jest również autorką książek poradnikowych, w których dzieli się wskazówkami dotyczącymi prowadzenia domu, stylu życia oraz macierzyństwa. W dwa tysiące dwudziestym roku dołączyła do grona prowadzących poranny program Dzień Dobry T V N, jednak jej przygoda z formatem zakończyła się po kilkunastu miesiącach. W nadchodzącym roku widzowie będą mieli szansę śledzić kolejny program poświęcony spektakularnym metamorfozom. W produkcji Bez kompleksów zespół specjalistów przeprowadzi różnorodne zabiegi upiększające, w tym także te najbardziej zaawansowane, jak operacje plastyczne, które wykona ceniony chirurg doktor Marek Szczyt, znany widzom T V N Style.
Uczestniczki wybrane w ramach castingu otrzymają również profesjonalne wsparcie w zakresie makijażu, stylizacji, a nawet stomatologii estetycznej, dzięki czemu ich przemiany będą kompleksowe. Proces ten na bieżąco komentować będzie Małgorzata Rozenek, która z entuzjazmem zachęcała swoich obserwatorów na Instagramie do zgłaszania się do programu. Teraz Rozenek-Majdan próbuje czegoś zupełnie nowego w życiu. Pokazała się fanom w sensualnej choreografii. Małgorzata Rozenek-Majdan kusi tanecznymi ruchami. Małgorzata Rozenek-Majdan, którą wkrótce zobaczymy w nowym projekcie, zaskoczyła swoich obserwatorów, pojawiając się w studiu tańca. Choć dzięki nauce w szkole baletowej może pochwalić się świetną techniką i gracją, nowoczesne style taneczne są dla niej nowością. W ten sposób enigmatycznie zasugerowała, że szykuje kolejne ambitne wyzwanie. Podzieliła się krótkim, ośmiosekundowym nagraniem, na którym z pewnością siebie kroczy w rytm kultowego hitu Beyoncé, Crazy in Love. Towarzyszył jej doświadczony choreograf Tomasz Nakielski, prywatnie były partner Kczaja, który pomógł gwieździe podkreślić dynamikę i pewność ruchu. Rozenek-Majdan podzieliła się również na Instastory ujęciami z gorącej choreografii. Fani nie kryli podziwu dla jej zaangażowania, doceniając precyzję i opanowanie tanecznych kroków.